Czy chcesz wiedzieć, jak sprawić, żeby kobieta osiągnęła maksymalną przyjemność? Przygotuj się, ponieważ po obejrzeniu tego wideo będziesz miał przewagę nad osiemdziesięcioma siedmioma procentami mężczyzn. Ta informacja nie jest powszechnie znana, a jeśli nauczysz się z niej korzystać, będziesz preferowany przez tę kobietę. Wyobraź sobie, że jesteś tym, którego ona zawsze pamięta, tym, którego woli od innych. Jesteś ciekawy? Powinieneś być. Każdy punkt, który ujawnimy, to okazja, aby się wyróżnić. Chcesz poznać sekret, którego większość mężczyzn nie zna? Chcesz być najlepszy, jakiego kiedykolwiek miała? W takim razie zostań z nami i odkryj, jak to zrobić. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić wideo i włączyć dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Zostań do końca wideo, aby odkryć dziesięć kluczowych punktów, w które należy dotykać kobiety, aby całkowicie zmienić jej doświadczenie intymne. Usta i wargi. Usta i wargi są niezwykle wrażliwymi punktami ciała. Delikatne całowanie tych obszarów może wzmocnić więź z partnerem i zwiększyć podniecenie. Wargi, pełne zakończeń nerwowych, są jedną z najbardziej czułych części ludzkiego ciała. Dotyk lekkich i namiętnych pocałunków jest głęboko przyjemny i stymulujący. Pocałunki to potężny sposób na wyrażenie uczucia i pożądania. Mogą one różnić się od delikatnych i czułych dotyków do chwil intensywnej pasji, tworząc unikalne emocjonalne połączenie. Stymulacja ust, jak pocałunki, ssanie czy lizanie, może dostarczyć intensywnej przyjemności i prowadzić do maksymalnego podniecenia. Kiedy całujesz kogoś, nie tylko okazujesz uczucie, ale również wywołujesz fizyczną reakcję, która może być niesamowicie przyjemna. Jest to forma intymnej komunikacji, która wykracza poza słowa, pozwalając tobie i twojemu partnerowi odkrywać nowe wymiary przyjemności. Usta i wargi, oprócz wyrażania uczuć, są kluczowe w budzeniu pożądania seksualnego. Każdy pocałunek, każdy dotyk ma potencjał, aby rozpalić płomień pożądania i pogłębić intymność między partnerami. Dlatego eksploruj te obszary z uwagą i ostrożnością, ciesząc się każdą chwilą, aby wzmocnić więź i zwiększyć wzajemną przyjemność. Kark. Kark, często zaniedbywany, jest obszarem ciała, który może być niezwykle wrażliwy i podniecający. Delikatny masaż karku nie tylko pomaga się zrelaksować, ale także przygotowuje na bardziej intensywne chwile. Lekki dotyk w tej okolicy może wywołać uczucie przyjemności i podniecenia. Tył szyi, gdzie znajdują się mięśnie szyi i podstawa czaszki, jest pełen zakończeń nerwowych, co czyni go silnie erogennym. Stymulacja karku może generować przyjemne doznania, które zwiększają pożądanie i intymność z twoją partnerką lub partnerem. Podczas gry wstępnej poświęcenie uwagi karkowi jest skutecznym sposobem na zwiększenie podniecenia seksualnego.
Delikatne głaskanie karku rękami lub ustami to niezwykle erotyczny sposób na zwiększenie pożądania. Każdy dotyk może wywołać uczucie oczekiwania i podniecenia. Ten obszar, tak wrażliwy na dotyk, reaguje w unikalny sposób na różne rodzaje stymulacji, czyniąc każdą pieszczotę momentem czystej przyjemności. Eksplorowanie karku z uwagą i ostrożnością może przemienić doświadczenie intymne, pogłębiając więź między tobą a twoim partnerem. Wrażliwość tego obszaru pozwala na intensywną reakcję na każdy dotyk, czyniąc go istotnym elementem gry uwodzenia. Dlatego nie lekceważ mocy karku, każda pieszczota, każdy pocałunek może prowadzić do głębszych poziomów intymności i przyjemności. Piersi i sutki. Piersi i sutki to niezwykle wrażliwe i erogenne obszary D L A wielu osób. Delikatne pieszczoty piersi i stymulacja sutków mogą zwiększyć podniecenie i dostarczyć intensywnej przyjemności. Preferencje mogą się różnić, dlatego kluczowa jest komunikacja i obserwacja reakcji partnera. Zarówno u mężczyzn, jak i kobiet piersi i sutki są pełne zakończeń nerwowych, które intensywnie reagują na dotyk. Stymulacja tych obszarów może wywołać uczucie głębokiej i erotycznej przyjemności. Podczas gry wstępnej poświęcenie uwagi piersiom i sutkom może znacznie zwiększyć podniecenie i przygotować ciało na bardziej intensywne chwile. Całowanie, lizanie, delikatne gryzienie lub pieszczoty piersi i sutków mogą pogłębić więź z partnerem. Każdy dotyk może zwiększyć pożądanie seksualne i stworzyć uczucie intymności i bliskości. Wrażliwość sutków na stymulację może przekształcić doświadczenie intymne, czyniąc je jeszcze bardziej angażującym i przyjemnym. Eksplorowanie piersi i sutków z uwagą i ostrożnością może przemienić intymność w coś jeszcze bardziej wyjątkowego. Każda pieszczota i każdy bodziec mogą prowadzić do nowych odkryć, przyjemności i więzi. Ten obszar ciała jest kluczowy w tworzeniu niezapomnianych momentów intymnych. Kiedy chodzi o stymulację sutków, ważne jest, aby pamiętać, że preferencje mogą się różnić. Niektóre osoby mogą preferować delikatne i lekkie dotyki, podczas gdy inne mogą lubić bardziej zdecydowaną stymulację. Sekret tkwi w komunikacji i obserwacji reakcji partnera. Zwracanie uwagi na sygnały i dostosowywanie dotyków może stworzyć intensywne i satysfakcjonujące doświadczenie przyjemności. Dotyk piersi i sutków to nie tylko kwestia fizycznej przyjemności, ale także tworzenia głębokiej więzi emocjonalnej. Te intymne chwile są sposobem na wyrażenie uczuć, pożądania i miłości. Każdy dotyk, każdy pocałunek i każdy bodziec przyczyniają się do bogatego i satysfakcjonującego doświadczenia intymnego.
Stymulacja piersi i sutków może być kluczowym elementem gry wstępnej, pomagając przygotować ciało i umysł na to, co ma nadejść. Wykorzystaj tę chwilę, aby eksplorować i odkrywać nowe formy przyjemności i intymności z partnerem. Robiąc to, tworzysz solidną podstawę dla głębszej i bardziej satysfakcjonującej więzi. Piersi i sutki to wysoce erogenne strefy, które mogą dostarczyć intensywnej przyjemności i zwiększyć podniecenie seksualne. Poświęcenie uwagi tym obszarom podczas chwil intymnych może stworzyć głęboką więź emocjonalną i uczynić doświadczenie seksualne jeszcze bardziej angażującym i przyjemnym. Brzuch i talia. Brzuch i talia są bardzo wrażliwymi obszarami ciała na dotyk. Delikatne głaskanie tych miejsc może być skutecznym sposobem na zwiększenie podniecenia i stworzenie intymnej więzi. Każdy dotyk, pocałunek czy delikatny masaż brzucha i talii może wywołać uczucie emocjonalnej bliskości i pożądania. Te obszary ciała, oprócz swojej wrażliwości, są bardzo erogenne. Stymulacja brzucha i talii może być ekscytującą częścią gry wstępnej, zwiększając intymność i przygotowując ciało na bardziej intensywne chwile. Reakcja na delikatny dotyk w tych miejscach może być intensywna, dostarczając przyjemności i zwiększając więź między partnerami. Głaskanie brzucha i talii to nie tylko fizyczny gest. Jest to sposób na okazanie czułości i uwagi, pogłębiając intymność między tobą a twoim partnerem. Każdy ruch, każdy dotyk może zwiększyć podniecenie seksualne i stworzyć atmosferę bliskości i uczucia. Pocałunki i delikatne głaskanie brzucha i talii mogą wywołać uczucie przyjemności i pożądania. Te proste, ale znaczące gesty pomagają tworzyć emocjonalne i fizyczne więzi, sprawiając, że intymne chwile stają się jeszcze bardziej wyjątkowe. Uczucie bliskości wywołane tymi dotykami może znacząco zwiększyć podniecenie i przygotować ciało na aktywność seksualną. Eksplorowanie brzucha i talii z uwagą i ostrożnością to sposób na odkrywanie nowych wymiarów przyjemności i intymności. Każde pieszczoty, każdy pocałunek, każdy dotyk mogą przyczynić się do bogatego i satysfakcjonującego doświadczenia intymnego. Skupiając się na tych wrażliwych obszarach, tworzysz solidną podstawę dla głębszej i bardziej satysfakcjonującej więzi z partnerem. Pamiętaj, że kluczem do skutecznej stymulacji jest komunikacja. Zwracaj uwagę na reakcję swojego partnera i dostosowuj dotyk. Wrażliwość brzucha i talii może się różnić w zależności od osoby, dlatego ważne jest znalezienie rytmu i intensywności, które najlepiej pasują do was obojga. Brzuch i talia to bardzo wrażliwe i erogenne strefy, które mogą dostarczyć intensywnej przyjemności i zwiększyć podniecenie seksualne. Poświęcenie uwagi tym obszarom podczas intymnych chwil może stworzyć głęboką więź emocjonalną i sprawić, że doświadczenie seksualne stanie się jeszcze bardziej angażujące i przyjemne. Eksploruj, komunikuj się i ciesz się każdą chwilą, aby odkrywać nowe formy przyjemności i intymności z partnerem.
Dolna część pleców i okolice lędźwiowe. Dolna część pleców i okolice lędźwiowe to obszary ciała, które, gdy są delikatnie głaskane, mogą dostarczyć uczucia głębokiego relaksu i przyjemności. Masaże w tym obszarze łagodzą napięcie mięśniowe i tworzą intensywny relaks, przygotowując ciało na intymne chwile. Te obszary, pełne mięśni, nerwów i struktur kostnych, są podatne na napięcie i stres. Jednakże są również bardzo wrażliwe na dotyk. Zastosowanie delikatnego nacisku lub masażu w tej okolicy może być wysoce relaksujące i terapeutyczne, pomagając łagodzić napięcie mięśniowe, poprawiać krążenie krwi i redukować stres fizyczny i emocjonalny. Podczas gry wstępnej lub aktu seksualnego stymulacja dolnej części pleców i okolic lędźwiowych może znacząco zwiększyć podniecenie i przyjemność. Masaż w tym obszarze nie tylko łagodzi nagromadzone napięcie, ale również może stworzyć uczucie intymności i głębokiej więzi z partnerem. Każdy dotyk, każdy masaż może intensyfikować doświadczenie, sprawiając, że intymne chwile stają się jeszcze bardziej angażujące. Delikatny dotyk w okolicach lędźwiowych to więcej niż zwykły masaż. To forma komunikacji wyrażająca troskę i uwagę, tworząc emocjonalne i fizyczne więzi między partnerami. Uczucie relaksu i przyjemności wywołane tymi dotykami może zwiększyć podniecenie seksualne i przygotować ciało na bardziej intensywne doświadczenia intymne. Eksplorowanie dolnej części pleców i okolic lędźwiowych delikatnymi dotykami to sposób na odkrywanie nowych form przyjemności i intymności. Każde pieszczoty mogą przyczynić się do bogatego i satysfakcjonującego doświadczenia intymnego. Skupiając się na tych wrażliwych obszarach, tworzysz środowisko zaufania i więzi, które są niezbędne do głębokiej, intymnej relacji. Pamiętaj, że kluczem do skutecznej stymulacji jest komunikacja. Zwracaj uwagę na reakcję swojego partnera i dostosowuj intensywność dotyku w zależności od potrzeb. Wrażliwość tych obszarów może się różnić w zależności od osoby, dlatego ważne jest znalezienie rytmu i nacisku, które najlepiej pasują do was obojga. Dolna część pleców i okolice lędźwiowe to bardzo wrażliwe strefy, które mogą dostarczyć intensywnej przyjemności i zwiększyć podniecenie seksualne. Poświęcenie uwagi tym obszarom podczas intymnych chwil może stworzyć głęboką więź emocjonalną i sprawić, że doświadczenie seksualne stanie się jeszcze bardziej angażujące i przyjemne. Eksploruj, komunikuj się i ciesz się każdą chwilą, aby odkrywać nowe formy przyjemności i intymności z partnerem. Miednica. Delikatne dotykanie okolic miednicy może zmienić atmosferę, tworząc grę pożądania i oczekiwania. Ten pozornie prosty gest może przyspieszyć bicie serca i pogłębić intymne połączenie, podnosząc napięcie w niemal namacalny sposób. Cierpliwość jest tutaj kluczem. Nie ma potrzeby się spieszyć. Pozwól, aby chwila rozwijała się powoli. Miednica jest obszarem pełnym zakończeń nerwowych i odgrywa kluczową rolę w seksualności i przyjemności.
Jest domem dla narządów płciowych, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, takich jak jądra u mężczyzn i srom u kobiet, które są bardzo wrażliwe na stymulację. Delikatne dotykanie miednicy może wywoływać intensywne doznania i zwiększać podniecenie seksualne. Wiele osób uważa, że stymulacja tej okolicy, czy to przez delikatne pieszczoty, masaże czy pocałunki, jest nieodzowną częścią gry wstępnej. Może to pomóc w zwiększeniu pożądania i przygotowaniu ciała na bardziej intymne chwile. Eksplorując miednicę delikatnymi dotykami, tworzysz głęboką więź ze swoim partnerem. Każdy ruch może intensyfikować podniecenie i sprawiać, że chwila staje się bardziej angażująca i przyjemna. Wrażliwość tej okolicy na delikatny dotyk może zmienić intymne doświadczenie, zwiększając poczucie bliskości i pożądania. Kluczem do skutecznej stymulacji jest komunikacja. Zwracaj uwagę na reakcję swojego partnera i dostosowuj dotyki w zależności od potrzeb. Wrażliwość miednicy może różnić się w zależności od osoby, dlatego ważne jest znalezienie rytmu i intensywności, które najlepiej pasują do was obojga. Miednica jest bardzo wrażliwą strefą, która może dostarczyć intensywnej przyjemności i zwiększyć podniecenie seksualne. Poświęcenie uwagi tej okolicy podczas intymnych chwil może stworzyć głęboką więź emocjonalną i sprawić, że doświadczenie seksualne stanie się jeszcze bardziej angażujące i przyjemne. Eksploruj, komunikuj się i ciesz się każdą chwilą, aby odkrywać nowe formy przyjemności i intymności ze swoim partnerem. Strefa genitalna. Strefa genitalna jest niezwykle wrażliwym i erogennym obszarem dla wielu osób. Delikatna i zmysłowa stymulacja tej okolicy może znacznie zwiększyć podniecenie seksualne i prowadzić do orgazmu. Komunikacja jest kluczowa, aby zapewnić, że partner czuje się komfortowo i jest gotowy na ten rodzaj kontaktu. U mężczyzn stymulacja penisa, szczególnie żołędzi i wędzidełka, może być niezwykle przyjemna i prowadzić do erekcji oraz orgazmu. U kobiet stymulacja łechtaczki, warg sromowych i okolic sromu może dostarczyć intensywnego podniecenia i satysfakcji seksualnej. Oprócz reakcji fizycznej, stymulacja strefy genitalnej może również mieć głęboki wpływ emocjonalny, zwiększając intymność i połączenie między partnerami. Każdy dotyk i ruch mogą wzmocnić więź i intensyfikować wspólną przyjemność. Eksplorowanie strefy genitalnej z uwagą i ostrożnością to sposób na odkrywanie nowych wymiarów przyjemności. Każda osoba ma swoje preferencje, dlatego ważne jest obserwowanie reakcji i dostosowywanie dotyku w zależności od potrzeb. Celem jest stworzenie przyjemnego i satysfakcjonującego doświadczenia dla obu stron.
Delikatny i uważny dotyk w strefie genitalnej nie dotyczy tylko przyjemności fizycznej, ale także tworzenia głębszej więzi emocjonalnej. Te intymne chwile pomagają wzmocnić relacje i wzajemne zrozumienie. Zwracając uwagę na sygnały partnera i komunikując się jasno, można zapewnić, że obie strony czują się komfortowo i cieszą się chwilą. Stymulacja tej okolicy może obejmować lekkie pieszczoty i mocniejsze dotyki, w zależności od preferencji każdej osoby. Ważne jest, aby zachować szacunek i uwagę, zapewniając partnerowi poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Intymność fizyczna może być potężnym wyrazem czułości i uczucia, a strefa genitalna odgrywa w tym kluczową rolę. Oprócz znaczenia komunikacji, zaufanie między partnerami jest fundamentalne. Poczucie bezpieczeństwa i szacunku podczas tych intymnych chwil może znacznie zwiększyć przyjemność i więź emocjonalną. Każdy dotyk powinien być wykonany z troską i intencją, koncentrując się na dostarczaniu przyjemności i wzmacnianiu więzi między partnerami. Strefa genitalna jest kluczowym obszarem dla przyjemności seksualnej. Poświęcenie uwagi tej okolicy podczas intymnych chwil może zwiększyć podniecenie i wzmocnić więź emocjonalną między partnerami. Komunikacja i obserwacja są niezbędne, aby zapewnić pozytywne i satysfakcjonujące doświadczenie dla obu stron. Ciesz się każdą chwilą, aby odkrywać nowe formy przyjemności i intymności, tworząc głęboką i satysfakcjonującą więź ze swoim partnerem. Wewnętrzne uda. Wewnętrzne uda są niezwykle wrażliwym i erogennym obszarem. Delikatne pieszczoty tej okolicy pobudzają wyobraźnię, zwiększając podniecenie i pożądanie. Obserwuj, jak oddech partnera staje się szybszy, sygnalizując, że pragnie więcej. Ciesz się chwilą. Pozwól, aby oczekiwanie rosło, a pożądanie naturalnie się nasilało. Wewnętrzne uda, pełne wrażliwych zakończeń nerwowych, są ważną strefą przyjemności. Podczas gry wstępnej delikatne dotykanie tej okolicy może być niezwykle erotyczne, znacznie zwiększając podniecenie seksualne. Stymulacja wewnętrznych U D nie tylko budzi pożądanie, ale także tworzy poczucie bliskości i intymności między partnerami. Ta okolica jest szczególnie wrażliwa na dotyk i stymulację. Delikatne i uważne ruchy mogą wywoływać przyjemne doznania, które zwiększają pożądanie. Wiele osób uważa, że stymulacja wewnętrznych U D może być kluczowym elementem gry wstępnej, przygotowując ciało na bardziej intensywne chwile. Delikatne dotykanie wewnętrznych U D to sposób na komunikowanie czułości i pożądania. Każdy ruch, każda pieszczota może wzmocnić emocjonalne i fizyczne połączenie z partnerem. Wrażliwość tej okolicy na delikatny dotyk może zmienić intymne doświadczenie, czyniąc je bardziej angażującym i przyjemnym. Eksplorowanie wewnętrznych U D z uwagą i ostrożnością to sposób na odkrywanie nowych form przyjemności. Każda osoba ma swoje preferencje, dlatego ważne jest obserwowanie reakcji i dostosowywanie dotyku w zależności od potrzeb.
Celem jest stworzenie przyjemnego i satysfakcjonującego doświadczenia dla obu stron, zwiększając intymność i połączenie. Delikatne pieszczoty wewnętrznych U D to nie tylko kwestia fizycznej przyjemności. To także sposób na stworzenie głębszej więzi emocjonalnej. Te intymne chwile pomagają wzmocnić relacje i wzajemne zrozumienie. Zwracając uwagę na sygnały partnera i komunikując się jasno, można zapewnić, że obie strony czują się komfortowo i cieszą się chwilą. Stymulacja wewnętrznych U D może obejmować lekkie pieszczoty i mocniejsze dotyki, w zależności od preferencji każdej osoby. Ważne jest, aby zachować szacunek i uwagę, zapewniając partnerowi poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Intymność fizyczna może być potężnym wyrazem czułości i uczucia, a wewnętrzne uda odgrywają w tym ważną rolę. Oprócz znaczenia komunikacji, zaufanie między partnerami jest fundamentalne. Poczucie bezpieczeństwa i szacunku podczas tych intymnych chwil może znacznie zwiększyć przyjemność i więź emocjonalną. Każdy dotyk powinien być wykonany z troską i intencją, koncentrując się na dostarczaniu przyjemności i wzmacnianiu więzi między partnerami. Wewnętrzne uda są bardzo wrażliwą strefą, która może dostarczyć intensywnej przyjemności i zwiększyć podniecenie seksualne. Poświęcenie uwagi tej okolicy podczas intymnych chwil może stworzyć głęboką więź emocjonalną i sprawić, że doświadczenie seksualne stanie się jeszcze bardziej angażujące i przyjemne. Eksploruj, komunikuj się i ciesz się każdą chwilą, aby odkrywać nowe formy przyjemności i intymności ze swoim partnerem. Za uszami. Obszar za uszami jest zaskakująco wrażliwym miejscem, które często jest pomijane. Delikatne dotykanie tej okolicy może wywoływać dreszcze i wzmacniać emocjonalne połączenie między tobą a twoim partnerem. Cienka i delikatna skóra za uszami jest pełna zakończeń nerwowych, które reagują na lekki dotyk, czyniąc ją wysoko erogenną strefą. Skóra za uszami jest niezwykle wrażliwa na dotyk. Prosty ruch palcami lub lekki pocałunek może wywołać intensywne i przyjemne doznania. Delikatny dotyk może wywoływać dreszcze, które przebiegają przez ciało, zwiększając podniecenie i poczucie intymności. Eksplorowanie tej okolicy delikatnymi dotykami lub pocałunkami może być intymnym sposobem na nawiązanie więzi z partnerem. Skupiając się na tak delikatnym obszarze, pokazujesz uwagę i troskę, co może wzmocnić emocjonalne połączenie między wami. Pieszczoty za uszami pokazują, że zwracasz uwagę na szczegóły i chcesz sprawić przyjemność. Dotykanie za uszami może również służyć jako ekscytujący wstęp do bardziej intensywnych chwil. Rozpoczynając od delikatnych dotyków w tej okolicy, tworzysz uczucie oczekiwania i pożądania, przygotowując teren na to, co nadejdzie. Oczekiwanie może uczynić doświadczenie jeszcze bardziej angażującym i przyjemnym.
Ta okolica jest idealna do subtelnych i czułych gestów, które mogą przekazywać wiele bez potrzeby używania słów. Dotyk lub pocałunek za uszami może wyrażać czułość, pożądanie i komfort w dyskretny, ale potężny sposób. Jest to intymny i osobisty sposób na powiedzenie pragnę cię. Dotyki w tej okolicy mogą stać się niezapomniane ze względu na ich nieoczekiwanie i niezwykłą wrażliwość. Te gesty mogą tworzyć pozytywne skojarzenia i trwałe wspomnienia, wzmacniając intymność i czułość między wami. Każdy dotyk za uszami może przekształcić się w uczuciowe wspomnienie, które wzmocni relacje. Oprócz przyjemności, dotykanie za uszami może również dostarczyć uczucia relaksu i komfortu. Ta okolica jest punktem gromadzenia napięcia, a delikatny dotyk może pomóc w łagodzeniu stresu i promowaniu poczucia dobrostanu. Jest to skuteczny sposób na troskę o partnera, pokazując, że zależy ci na jego komforcie i szczęściu. Dotykanie za uszami jest strategicznym gestem, który może intensyfikować emocjonalne i fizyczne połączenie między tobą a twoim partnerem. Ten delikatny i wrażliwy dotyk może zwiększać podniecenie, tworzyć oczekiwanie i wzmacniać intymność w głęboki i znaczący sposób. Wykorzystaj tę często pomijaną okolicę, aby dostarczyć przyjemności i tworzyć niezapomniane chwile połączenia. Ręce. Trzymanie kogoś za rękę to prosty, ale niesamowicie potężny gest. Łączenie się, okazywanie uczuć i zapewnianie bezpieczeństwa to niektóre z korzyści wynikających z trzymania się za ręce. Czując dłonie, można wyczuć stan emocjonalny osoby, tworząc między wami szczególną więź. Ten gest wykracza poza fizyczność i ma głęboki wpływ na relacje. Trzymanie ręki partnera może wzmocnić emocjonalną więź między wami. To gest, który pokazuje wsparcie, uczucie i bliskość. Kiedy trzymasz rękę swojego partnera, mówisz bez słów, że jesteś obecny i związany. Ten prosty dotyk może komunikować uczucia miłości, troski i ochrony, wzmacniając relacje i tworząc przestrzeń emocjonalnego bezpieczeństwa. Często trzymanie się za ręce jest formą cichej komunikacji. Może przekazywać komfort w momentach stresu lub niepokoju. Bez potrzeby mówienia, ten dotyk może oferować spokój i wsparcie, pokazując, że jesteś tam, dzieląc ten moment. To sposób na powiedzenie „jestem z tobą” bez używania słów. Badania pokazują, że trzymanie za rękę kogoś, kogo kochamy, może zmniejszyć stres i niepokój. Kontakt fizyczny uwalnia oksytocynę, hormon dobrego samopoczucia, który pomaga obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu. Ten prosty akt może przynieść uczucie spokoju i bezpieczeństwa, korzystając na emocjonalnym zdrowiu obu stron. Zwiększa intymność, trzymanie się za ręce zwiększa intymność fizyczną i emocjonalną. To gest czułości, który może stworzyć momenty głębokiego połączenia, wzmacniając relacje. Ten dotyk może być szczególnie ważny w momentach wrażliwości, pomagając zbudować solidną podstawę zaufania i miłości. W sytuacjach społecznych trzymanie ręki partnera może być znakiem wsparcia i solidarności. To gest, który może wzmocnić pewność siebie i poczucie bycia chronionym.
Okazywanie tego rodzaju uczucia publicznie wzmacnia więź i pokazuje światu, jak bardzo się o siebie troszczycie. Tworzenie wspomnień. Trzymanie się za ręce podczas spacerów, wydarzeń czy wyjątkowych chwil pomaga tworzyć emocjonalne wspomnienia. Te małe gesty stają się cennymi wspomnieniami, związanymi z uczuciami radości i miłości. Za każdym razem, gdy trzymasz rękę swojego partnera, tworzysz wspomnienie czułości i połączenia. Podsumowując, trzymanie ręki swojego partnera to prosty gest, który może mieć głęboki wpływ na relacje. Wzmacnia emocjonalną więź, oferuje komfort, redukuje stres i zwiększa intymność. Nie lekceważ mocy tego dotyku. Wykorzystaj każdą okazję, aby trzymać rękę osoby, którą kochasz i cieszyć się emocjonalnymi i fizycznymi korzyściami, jakie to przynosi. Mam nadzieję, że spodobało Ci się odkrywanie tych dziesięciu strategicznych dotyków, które zwiększają intymność i połączenie z partnerem. Pamiętaj, że kluczem do zdrowej i satysfakcjonującej relacji jest komunikacja i troska o drugą osobę. Każdy dotyk, każdy gest może mieć ogromne znaczenie dla waszej emocjonalnej i fizycznej więzi. Jeśli spodobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić łapki w górę. To pomoże nam wiedzieć, że jesteśmy na właściwej drodze i zmotywuje nas do tworzenia więcej takich treści dla Ciebie. Chcemy również usłyszeć od Ciebie. Zostaw w komentarzach, które dotyki podobały Ci się najbardziej lub jeśli masz inne sugestie, które działają dla Ciebie. Twoje zaangażowanie jest dla nas bardzo ważne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów o intymności, relacjach i wiele więcej. Do zobaczenia w następnym wideo.